Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Rimworld. Dzisiaj będziemy próbowali oczywiście pójść naprzód z rozwojem kolonii i wciąż czekamy na wynalezienie przełomowej technologii elektryczności, która oczywiście odmieni drastycznie życie naszych kolonistów w tym miejscu. No mamy tutaj na pewno już całkiem fajnie rozwiniętą kolonię. Powiedzmy sobie, że mamy wszystkie takie socjalne pomieszczenia przygotowane, natomiast one nie są zbyt dobrze bronione, nie są też jakoś szczególnie dobrze skonstruowane. One są, ale oczywiście dałoby się to wszystko zrobić znacznie, znacznie lepiej. No i do tego będziemy dążyć oczywiście także w tym odcinku, żeby to rozwijać. A to, co się wydarzy jeszcze pomiędzy, no to jest niespodzianka, no bo nigdy nie wiemy, co gra nam tutaj przyszykuje, tym bardziej, że gramy na randomowym scenariuszu, czyli Randy Random na poziomie bardzo trudnym, ale na razie tej trudności tak naprawdę nie widać. Te zagrożenia, które gdzieś tam się pojawiały, o dziwo są bardzo proste, co jest dosyć dziwne i zacząłem nawet podejrzewać, że wpływają na to mody, których tutaj kilka jest zainstalowane, między innymi mody z serii Vanilla Expanded. Być może to one powodują, że te ataki i ogólnie te negatywne wydarzenia pojawiają się znacznie mniej i są znacznie słabsze, co mnie trochę niepokoi, ponieważ na ten moment nie ma zbyt dużego wyzwania, choć było oczywiście... O, próby rekrutacyjne. Były oczywiście pewne sytuacje dosyć niepokojące, natomiast no to wciąż nie było to, na co stać tą grę. I no miejmy nadzieję, że ogólnie gra nam pozwoli oczywiście ukończyć scenariusz. Quest jakiś tam wygasł, ale to nas nie interesuje. No i zdobyć przede wszystkim relikwie, których na razie jeszcze nawet nie podjęliśmy próby poszukiwania. I to trzeba będzie zmienić, to trzeba będzie na pewno zmienić, jeżeli tylko zyskamy jeszcze być może jakichś kolonistów, to przydałoby się zacząć wyprawy organizować i właśnie wyruszać na poszukiwania tych relikwii. Tym bardziej, że mamy tutaj dwa wielbłądy, które przyspieszą naszą podróż prawdopodobnie, choć tak naprawdę jeden wielbłąd na jednego kolonistę powinien być. A więc mamy nowego rekruta, Smelly. Przypomnijmy sobie, kim jest Smelly. Ma także pasożyty włókniste, jest świetny górnik, dobre umiejętności społeczne. A więc właśnie, możemy awansować od razu Smelly na szamana, przewodnika moralnego. Bo tak, zaraz. Przecież szaman już jest przydzielony. Czyli wielką, tak, wielka druidka. Dokładnie tak. A więc awansujmy Smelly na wielką druidkę. To oczywiście sprawi, że nie będzie mogła wykonywać chyba niektórych czynności, o ile się nie mylę.
Zobaczymy, jak ceremonia się tutaj odbędzie. Będziemy mieli w końcu lidera, czekaliśmy na to bardzo długo. No i udało się, oczywiście nasi koloniści będą mieli chyba teraz lepsze morale dzięki temu. No i zobaczmy tutaj, jak to wygląda jeszcze w przydziałach, bo tak, dowolne obfite, ok. I Smelly chyba będzie wymagać jakichś specjalnych ubrań, o ile się też nie mylę. Zobaczmy to w potrzebach, odsunięte krocze, potrzebna odzież, właśnie czaszka jelenia, czyli tą czaszkę jelenia będziemy musieli na pewno wykonać, o ile gdzieś tutaj nie mamy, bo chyba sprzedaliśmy te wszystkie czaszki jelenia, ale będziemy musieli tutaj na pewno wymusić tą czaszkę jelenia na Smelly. Ok, a więc dajmy tutaj już zlecenie nastroju, tylko czy tutaj możemy to robić? Chyba nie. Ale jest, czaszka jelenia, ok. Zrób do uzyskania 1 powyżej co najmniej 50%, no bo chcemy, aby ta dobra czaszka jelenia zawsze była gdzieś tam dostępna. I teraz tak, harmonogram tutaj musimy skopiować. No i praca, zobaczmy, co Smelly może robić tak naprawdę. No nie, tutaj odpoczynek wyłączamy. Czy Smelly będzie strażnikiem? Tak, ponieważ jest naszym głównodowodzącym, więc będzie tego strażnikiem, będzie oczywiście górnikiem. Kowal, no tutaj nie będzie się rzemieślnictwem zajmować, ewentualnie tym prostym rzemieślnictwem może. Tragarz ten. Aha, ciekawe, czyli Smelly tak naprawdę może wykonywać wszystkie prace, nawet pomimo tego, że jest wielką druidką, tak? Tak. No więc spoko. Mamy tutaj pewne umiejętności, które mogą się przydać w niektórych sytuacjach. Na razie nie będziemy tego wykorzystywać, być może poczekamy na jakiś bardziej kryzysowy moment, aby to lepiej wykorzystać. I teraz przy okazji jeszcze tutaj w przydziałach zarządzaj ubraniami, nowy strój i to będzie lider. I tutaj bym chciał właśnie w nakryciach głowy wywalić wszystko poza czaszką jelenia, no bo tylko to chcemy, aby było noszone przez Smelly i to będzie lider. Tak też to wygląda, moi drodzy. I teraz zmienimy nazwę, ponieważ Smelly to jest nazwa standardowa, a tak jak obiecywałem, zmieniam nazwę na najbardziej aktywnych w komentarzach użytkowników oglądających. Także jedną z takich osób jest Karolina Blondi i tak też nazwiemy, ponieważ nawet jest kobietą, więc będzie to pasowało. A więc postać, zmiana, nie wiem, czy to się całe zmieści. A więc udało się, zmieściło się, więc Karolina jest naszą liderką. Ok. A teraz zobaczmy, w czym jest dobra walka wręcz strzelecka. No wszystko jest tak naprawdę fatalne, a więc damy, myślę, że damy Tutaj jakiś pistolet, jakiś sztucer, być może łuk. A być może to nawet. To jest chyba ten taki szybkostrzelny. Obrażenia 0,9, 0,35. Dobra. A więc dajmy jej broń palną. Niech ona będzie tego używać. No bo okej, smutna błąkanina. Zły nastrój, choroba. No cóż, no niestety na tą chorobę niewiele możemy poradzić na ten moment. A i tutaj ogólnie, co ciekawe, te leki się nie składują. Dlaczego? Leki. Ale tutaj powinny być też ziołowy zestaw medyczny. No i jest. I tutaj mamy ziołowy zestaw medyczny. Dlaczego one tutaj nie są składowane? Oto jest <laughs> pytanie. Interesujące bardzo swoją drogą. Ziołowy zestaw medyczny. Naprawdę nie wiem, dlaczego to nie jest tutaj składowane. Ale dobra, stwórzmy kopię. Postawmy jeszcze tu być może tylko jeden rodzaj leków może na takim jednym regale leżeć, co by było trochę bez sensu. Ale może tak to właśnie jest. Priorytet ważny. Ziołowy zestaw medyczny. Ale chwila, co wyście tutaj nanieśli? Przecież ja to mam wyłączone, okej. Będą musieli na pewno to stąd zabrać, bo to jest niedopuszczalne, aby takie rzeczy leżały tutaj. A tak, i właśnie, Karolina, przecież nie masz komnaty, a więc tutaj nie, zmienimy dla kolonistów i to będzie oczywiście dla niej na ten moment. No i trzeba też zacząć myśleć, tak na dobrą sprawę, nad pewnymi zmianami, jeżeli chodzi o układ naszych komnat, bo to na razie nie wygląda dobrze. Ogólnie tak, Medixi, bo ty jesteś tutaj i Sweterracy, JRZ oraz Klaczek są tutaj. Kuba jest narzeczony, no właśnie, to jeszcze nie jest żona, a więc oni nie mogą mieć jeszcze pomieszczenia razem, ale niedługo będą mogli. I gdzieś tu trzeba będzie na pewno coś takiego wykombinować, żeby tutaj być może te pomieszczenia się znajdowały. A więc wykopmy to. Wykopmy to całe, bo to tutaj nie będzie fajnie wyglądać. Takie większe te komnaty być może nawet bym porobił dla kolonistów. Tylko czy możemy sobie pozwolić na taką ekstrawagancję? Dla tych podwójnych na pewno, bo tutaj jednak tego obszaru za dużo nie ma. No i też zastanawiam się wciąż, czy nie lepiej jednak, aby komnaty ludzi były na zewnątrz, bo może dojść do infestacji, a to spowoduje, że nasi koloniści mogą zostać przyblokowani przez taką infestację gdzieś wewnątrz tej góry. A jak będą na zewnątrz, to oczywiście będzie to ułatwione. Z drugiej strony jednak No my mamy tutaj utrudnione zadanie przez te drzewa, że my nie możemy ich wycinać. I to daje pewne nam tutaj ograniczenia, a przesadzanie tych drzew jest dosyć problematyczne, trzeba przyznać. Dosyć upierdliwe na dłuższą metę. Więc nie chciałbym tego na jakąś dużą skalę też robić. Tutaj jeszcze zbudujemy ścianę. Tutaj zbudujemy ścianę i tutaj będą drzwi. I tu jeszcze to trzeba całe by wykuć. Zrobimy to w ten sposób. I teraz, gdzie tu jest... A, bo to się buduje w strukturach, meblach i chemlamp. Ok. Zbudujmy tą chemlampę, tylko gdzie my ją zbudujemy? Tutaj. Niech ona tam jest. I struktury oczywiście drzwi, ale drzwi ze stali. Żeby były bardziej wytrzymałe. W razie gdyby ta infestacja gdzieś tutaj faktycznie miała miejsce, no to będziemy mogli lepiej się przed tym także wybronić. A więc robimy dalszy remont kolonii, tak jak w poprzednim odcinku to rozpoczęliśmy, teraz będziemy to kontynuować. Będziemy używać tutaj tej chemiolampy. Bardzo fajne rozwiązanie swoją drogą. Moglibyśmy też zacząć uprawiać to chemiopaliwo, ale myślę, że bumalopy zupełnie nam wystarczą. Czy te bumalopy też nie są jakieś stare? Zobaczmy się, bo one mogą wybuchnąć w chwili śmierci. Tego byśmy oczywiście bardzo, bardzo nie chcieli. Podłogi. Płytki z marmuru. Myślę, że możemy sobie już na to pozwolić na tym etapie, chociaż tu moglibyśmy to wygładzić i to byłoby ładne, ale szybciej będzie po prostu te płytki z marmuru położyć. Tak mi się przynajmniej wydaje. Myślę, że tego na razie nie będziemy stawiać. To możemy tylko z drewna niestety. Ale możemy tutaj na przykład takie ładne płytki gdzieś postawić ze 3. Może to jakoś fajnie będzie wyglądać, a może nie. Niech tak jest na razie. I oczywiście meble i podwójne łóżko. Królewskie niekoniecznie, trochę przesada. I także z marmuru to łóżko tutaj umieścimy w tym miejscu. No i meble. Meble. Stolik nocny. I stolik nocny, on powinien być z obu stron tak naprawdę. Tak, bo wtedy będzie dla każdego dawał bonus. A tak to dawałby tylko jednej osobie bonus. A tego nie chcemy. Chcemy, żeby dwie osoby mogły z tego bonusu korzystać. I tutaj być może damy tą komodę, tutaj możemy dać tą komodę, tu możemy dać tą komodę. Damy ją tutaj. Myślę, że to będzie bardzo dobrze wyglądało w ten sposób i w jakichś różnych, gdzieś tutaj jakieś dekoracje chyba też, myślę, umieścimy. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Nie za wiele rzeczy dostępnych.
Ale po prostu damy taką doniczkę z marmuru, tak, albo bonsaja właśnie. Nie, dajmy doniczkę. Niech ta doniczka sobie tam leży. I na razie to tyle. Nie będziemy tutaj więcej w takim pokoju. On i tak już powinien być przyzwoity, a będzie raczej dosyć ładny, jeżeli to wszystko zostanie wybudowane, co tam jest na ten moment zlecone. I tutaj na pierwszy ogień pójdzie chyba JRZ oraz Klaczek. Wtedy byśmy mogli to zdemontować i powiększyć ewentualnie tą jadalnię, bo ona jest dosyć mała, musicie przyznać, już nawet nasi koloniści wszyscy się tutaj naraz by nie zmieścili, gdybyśmy mieli taką potrzebę, żeby oni wszyscy naraz... A więc tak, zrobimy to w ten sposób: JRZ oraz Klaczek, JRZ oraz Klaczek. Tak to wygląda. No i tutaj na razie nie dajemy tego, to już możemy rozmontować. Podwójne łóżko z drewna, rozmontujmy to. O, jakieś strączki. Dobra, zbierzmy te plony, my tych drzew używamy. One mogą nam się do czegoś przydać, tym bardziej, że każdy z naszych kolonistów chciałby takie drzewo mieć dla siebie oczywiście, co być może w przyszłości uda nam się dokonać. Nawet nie będą musieli się tym drzewem zajmować, po prostu będzie ono przypisane do nich tak, aby nie uzyskiwali negatywnych morali z tego powodu, że tego drzewa nie mają. I teraz, co tutaj się wydarzyło, bo... Aha, bo broń tu jest zezwolona. To mój błąd. Nie odznaczyłem jednak tego. I tak, teraz te leki zostały tam zaniesione, co ciekawe. Czyli wygląda na to, że może być tylko jeden rodzaj leków umieszczony na danym regale, co jest dosyć dziwne i kiedyś tak to na pewno nie działało. To mnie niepokoi, ale cóż, na ten moment tak to zostanie, nie będę tutaj nic szczególnego kombinował. Tym bardziej, że ten szpital i tak jest bardzo imponujący. Teraz zobaczmy, jak tutaj interesująco. No i to w zupełności oczywiście wystarczy dla naszych kolonistów. No i w związku z tym, że nie mają co robić zbytnio, to tutaj zlecimy dalszy wykop pod kolejną komnatę i przeniesiemy oczywiście naszych następnych kolonistów. No i mamy elektryczność, moi drodzy, wielki przełom, ale w tym odcinku chyba jeszcze tej elektryczności nie wprowadzimy. Coś tam się wydarzyło. Weźmy jeszcze produkcję dywanów tutaj wynajdźmy. Okej. Szał Bumalopa. No niedobrze. Ta Bumalopa może nam tutaj troszkę zagrozić, pokrzyżować plany z tego względu, że ona wybuchnie, jak zostanie zabita. Być może wpadnie na jakąś pułapkę. Zobaczymy, czy będziemy mieli to szczęście. Chyba nie. Tak, mamy to szczęście bądź pecha. No i oczywiście nasi koloniści teraz muszą się pozbyć tego ognia, który tutaj się tak mocno rozpalił. No dobra, wyznaczmy tutaj te strefy domowe, bo o dziwo te strefy nie zostały wyznaczone tam, gdzie powinny być. To mnie dosyć niepokoi. Tutaj także dajmy tą strefę domową.
Pożar, ok. A tutaj usuńmy tę strefę domową. Dlaczego ona tam była, to nie wiem. Tutaj także nie ma strefy domowej. To jest dosyć ciekawe. Z automatu one się nie ustawiły. Dziwne, dosyć dziwne, trzeba przyznać. Być może ja coś kombinowałem przypadkiem i pousuwałem te strefy, choć nie przypominam sobie, ale okej. Ważne, że sytuacja została zażegnana na ten moment. No i to także tutaj już rozbierzmy, no bo to i tak nie będzie rosło w tym miejscu z racji tego, że nie ma tutaj w ogóle światła. I co my tutaj możemy zasadzić? Weźmy gardenię na przykład. Zasadźmy i myślę, że będzie to spoko. Karolina już ma tutaj czaszkę jelenia na głowie, a więc wszystko idzie w dobrym kierunku. Jak najbardziej nasz pokój zabaw. Tutaj, o, dosyć ciekawe to wyszło, trzeba przyznać. Płytka marmurowa w stylu totemicznym, ok. Bardzo interesująco, fajny pokój zabaw. Oczywiście tutaj będziemy chcieli tych gier jak najwięcej umieszczać. Być może umieścimy stół bilardowy. To nie byłoby głupie. Lub stół do pokera, ale umieśćmy stół bilardowy z marmuru. Tu na tych płytkach się zmieści, będzie idealnie. Być może nasi koloniści wspólnie będą sobie grać w bilarda. To oczywiście na pewno poprawiłoby im także humory, no i sprawiłoby może mniejszą częstotliwość załamań. Mamy tutaj protezę nogi, ok. Ostatnio operacja nam się nie do końca udała, także na razie nie będziemy ryzykować żadnymi operacjami, myślę, tym bardziej, że była to z inspiracją operacja, natomiast no, jego zdolności nie były zbyt duże. I mamy tutaj mleko z wielbłądów, ponieważ wielbłądy produkują także mleko, a więc to jest świetna dodatkowa korzyść. Nie wiem, jak często one to mleko nam generują, ale no, samiec nie produkuje mleka. Zobaczmy, czy jest to tutaj gdzieś napisane, ile one tego mleka generują. Gdzieś to tutaj powinno być. Ilość mleka 18. Trawa do utrzymania, mięso w okresie wzrostu to nie. Czas wzrostu 2 dni. Co 2 dni 18 mleka. No to nie jest dużo, trzeba przyznać, ale zawsze coś. Oczywiście one nam się odwdzięczą tym, że będziemy mieli fajne zwierzęta towarowe, które pomogą nam przenosić większe ilości towarów w czasie wypraw. Ale na ten moment, moi drodzy, myślę, że w tym odcinku więcej nie zdziałamy. Ten progres jest dosyć powolny, ale mamy już elektryczność. No i w przyszłym odcinku na pewno chciałbym tą elektryczność wprowadzić do bazy, a więc przygotujemy sobie odpowiedni obszar, aby to wszystko tutaj fajnie, fajnie poukładać. Jakieś panele słoneczne, cokolwiek będziemy musieli tutaj umieścić, aby ten prąd generować. No i mamy wspaniałej jakości stół bilardowy z marmuru. Tymczasem to by było tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dzięki i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!